Pod górą gęsiego stada, gdzie Łozwa się bystro przemieszcza, na zboczu niższym i martwym zapada noc długa złowieszcza. Ale jeszcze wiatr wcześniej wedrze się do ust wnętrzy, zmrozi na kość języki w bezimiennej przełęczy. Ślady nad śnieg wyniesie znakami obranego kierunku z od wewnątrz otwartej rany gwałtownej potrzeby ratunku. Zakręci się też wkoło cedru w płomieniach wystygłych chłodem, co pomimo pełnego stołu zamilkły ścięte głodem. Pchniętych w śnieg blask odwiedzi niejednego jeszcze wschodu słońca, niejeden zachód domknie powiekę, ale to wszystko nie będzie bez końca. Przebranych w nieswoje rzeczy od zbocza po dno leśnego jaru, żywych bardziej na kliszach mierząc skalą Bożego daru. Do snu ułoży siła tajemna, co czaszki otwiera i gruchocze żebra, od której noc w mrozie niepewna poubiera twarze w maski ze srebra. I cisza, gdy dmuchać przestanie, bo echo ucichnie nad jarem, sen o ratunku zostanie na śniegiem przykrytej skale. Noc nad namiotem zgęstnieje, a wszystko to jej zasługa. Dzień by wyjaśnił, co zaszło, lecz ta noc będzie długa. Zalęgną się w niej pytania, rozpełzną wśród domysłów zboczy, zmylą szlaki poznania skute lodem puste oczy.
A wszystko to zanim ich znajdą, zanim w noc uderzą marnym rozbłyskiem i śledztwo rozpoczną z urzędu, aż przełęcz oswoją nazwiskiem. I nie będzie kresu obłędu, choć przełęcz oswoją nazwiskiem.